Siemanko, to jest Meszek, a dzisiaj zagramy w... Bo tak jak wiecie, w poprzednim odcinku zatopiliśmy troszeczkę okrętów, potem się w tym kierunku trochę popłynąć. Oraz mówię. W tej chwili będziemy atakować wyłącznie z działa okrętowego też, przy okazji. To nie jest koniec naszego patrolu. Jebany Amerykaniec, kurwa. Pierdolony Amerykaniec, no ja pierdolę. Zachowajmy trochę raru. Zachowajmy trochę raru. Zachowajmy trochę realistyki. Później, oj, 41. O! Jeszcze zobaczymy, kto, czy jest ten drugi. Jeszcze zobaczymy, kto będzie królował na tych morzach. Może nas nie atakują. A ten go oczywiście przytakuje, nie? Zaatakujesz go, nie? Duża to pała. No, oczywiście go przytakuje ten okręt. No jasne, jeszcze go przytakuj i wykonaj mi wojnę. Idioto, jeszcze się zanurzaj. Masz obserwować, ty durniu. Dureń. W dodatku debil. Odpoczynek dajmy. Żeby troszeczkę jeszcze to. Uuu, emulgatory nam zdechły. Prepłem na emulgatorach, dlatego tak. Ups, zapomniałem się. To możemy przedać wszystkie dane, bo naprawdę sporo zatopiłem. Na okręt powolny to jest naprawdę sporo. Pokręćmy się tu jeszcze trochę. Tu nic nie będzie, to trudno. No tu nic nie widzą, nie dobra, okej, dobra, spieprzam stąd. O, nie ma to. Zawrócić. Musimy ten okręt dorwać. O kurczę, trzy okręty! Więc kominów, trzy okręty, nieźle. Zawrócić. Odwrócić sobie ten cel. Dobra, mamy to. Jeżeli są zasadki, to zwykłe handlówki, to je rozwalimy. Okej, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Statek nie jest uzbrojony. Możemy je dorwać. Statek nie jest uzbrojony po zęby. Do diesli. Na maksymalną prędkość. Obsadzić działo. Nie ma artylerii. Ten statek handlowy nie posiada artylerii. No, sprawdzić łódź.
Ten okręt nie posiada artylerii. Ten okręt nie posiada artylerii. Jak oni mi wszystko mi sprzątnie. To się atakuj. Tylko błagam.
Herr Kaleu.
Zobaczmy, czy będę już trafiał, bo... Ale wiem.
Herr Kaleu.
Jest okręt nieuzbrojony w dział. Ach, jeszcze jestem za daleko, żeby trafiać perfekcyjnie. Zobaczmy. Tak, to bez dział. Jeszcze tu podpłynę.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Mimo że wyciskam z okrętu wszystko, co się da. No mówicie.
Legen Sie den Kurs an.
Kurna, poza torpedy. Dobra. Jako pierwszy zaatakował. Oddać salwy.
Feuer an Deck.
Ach, się morze buja, więc jest ciężko trafić. Ach. Jest ciężko, jest może ciężko zburzony. Jest ciężko. To się mulowie. Dostaję. Widzę takie jakby takie... Może tego nie widzicie, ale są takie jakby wypustki. Jakby takie dziurki i wtedy wiem, że trafiam. O Boże bardzo. Nie no, na dwa okręty ten kogoś stracony na dwa okręty. Jeszcze się zastanawiam, że ten... Dobra. Przechwyć tę misję.
Kapitän.
Przechwyć te wszystkie te misje. Chcę wiedzieć, gdzie są.
Herr Kaleu.
Gdzie jest reszta okrętów. Ciutko zmienię kurs, bo ciutko mnie pod kątem.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
No skoduję.
Herr Kaleu. Kapitän.
To jest twój rozkaz. Ach, chybiłem. To jest dużo okręt, nie jest...
Wir werden alle sterben!
Hüllenbruch, sie sinken.
Wreszcie.
Legen Sie den Kurs an. Herr Kaleu.
Za idiota. Kto tam stchórzył?
Kurs auf diese Koordinaten setzen. Herr Kaleu. Kapitän.
Gdzie mam tchórza? Ten kurna stchórzył na mostku! Kurde, najgorzej jest ciężko. On się... No nie, on mi ten mój okręt. Weź go uspokój. Weź go uspokój, bo to jest po prostu żart.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Tu zatonął wreszcie, dobra, okej. Okręt taki skupiony, ja staram się teraz skupić. Dobra, pokażcie mi, gdzie dokładnie. Tutaj. To jest to, co mijaliśmy. Później tam popłynę. Staram się podłączyć jak najbliżej do okrętów, żeby po prostu było jak najwygodniej dla mnie. Żeby zwiększyć częstotliwość celności. Wolę płynąć troszeczkę od prawej burty.
Legen Sie den Kurs
Tak, żeby go minąć go z lewej. To jest maluch! To jest maluszek, to jest łupina. 2, 3 hity będzie po nim. 2, 3 hity. To jest łupina. Oczywiście nie widzi tego przez dym. Oczywiście mogę też tak celować. Bo mogłem wam też taką rzecz pokazać. Dobra, leży. Ale to się przydaje w tej chwili, kiedy celujemy. Ten już poszedł. Ten już idzie na dno. Jeszcze mu tak mundowa, ale jeszcze... Toniesz czy nie toniesz?
Hüllenbruch, sie sinken.
Tak, tonie. Wtedy się skupię na kolejny okręt. Tylko zmienię kurs.
Legen Sie den Kurs an.
Ja ten pilny na z mocną prędkością. A później będę płynął po...
Herr Kaleu.
O, mamy znowu kolejną transmisję.
Kapitän. Herr Kaleu.
Wiadomo, ja ciągle tu króluję w tym miejscu, na tych wodach, więc można powiedzieć, że jestem ubotem, który topi bardzo blisko mórz terytorialny Wielkiej Brytanii.
Półbrytyjski. Dobra. Zaczynam zmieniać kurs. Bo to my się w niego wpakujemy. Dobra, zmienimy ciutkę kurs na prawo. Bo nie chcę się w niego wpatolić. Czyli wjebać. No, to nie, że się już tak długo wali w dziób, że już dawno powinien się podpalić. Czyli ciutkę zwolnijmy. Na spokojnie, nie spieszmy się, no easy, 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 easy.
Feuer an Deck!
Dobra, pali mi się dziób. Zacząć walić kolejną część. Oczywiście też czasami mam takie przecinki. Gra zawsze ma takie przecinki przy odpalaniu. No to mogę bardziej celować z tej perspektywy, to się lepiej wtedy celuje. Lepiej gdzie tylko nie walę. Dobra, pali się teraz będę celować w dupę. No już. Już mu się dziupa. Już mu się lufa podnosi. Dobra, zobaczymy, jak on długo jeszcze się utrzyma na tafli. Dobra. Umarło mu się. Zginął. Śmiercią tragiczną.
Hüllenbruch, Sie sinken. Herr Kaleu?
Jesteśmy się do składowania?
Abfangkurs berechnen.
To jest ciągle ta sama transmisja.
Schneller, schneller!
To jest ciągle ta sama transmisja. Mhm. To jest ciągle ta sama transmisja. Uwaga, smoka kodeks z prawej strony. Ciekawe, czy nas wypatrzy. Nie, nie widzi nas. Minął nas, ale nas nie zobaczył. Czyli bardzo dobrze. Możesz ku nas spadać? Jak to obserwować, nie? Możesz gdzie indziej kurna lecieć, na przykład tu patrolować. Idioto. No ja pier... Uczył się mi jak rzep. No. Możesz spadać.
Abfangkurs berechnen.
Dobra. To już mamy, to się przodujmy. Na wszelki wypadek amunicja to działa. Ach, bak. Trzeba to przeładać tak. A później tak. Czy mamy... To dość nieprzyjemny bug.
Abfangkurs berechnen.
Patrzcie na to. Oczywiście nie mamy torped, no to mi, ale to nie jest przeszkodą naszą, żeby też dalej nie polować. Albo czy dacie takiego jeszcze trochę.
Alarm! Auf Gefechtsstation!
Trzy okręty. Uzbrojone czy nie uzbrojone, muszę wiedzieć. Jeżeli są nieuzbrojone, to ja jestem w domu. O, nieuzbrojone, da, easy, easy peasy, lemon squeezy.
Kurs setzen.
Przechwycimy kurs. Załadować armatę. Zabezpieczyć. Zobaczymy, czy ja jeszcze będę mógł. Ach, przezbrolili to. Musimy się ciutko odczekać. Znaczy oficerowie aż marynarze załadują całe działo do fulla. Mają trzy nawroty, muszą to zrobić. Muszą zrobić trzy nawroty. Trochę mi to zajmie. Trochę może mi to zająć.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Mają trzy nawroty, mają do 150% dopiero. Dobra. Teraz będziemy walić.
Kapitän?
Jeżeli to zrobimy, to najpierw my to musimy dopłynąć.
Legen Sie den Kurs an.
A ja właśnie o to mi chodzi. Atak. Pierwszy uboat już gdzieś tam jest oczywiście.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
W tym konwoju gdzieś. Oj, poza torpedy, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Oj, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Pięknie. Jednego z głowy mają. Pięknie go załatwił. Przepięknie. No cóż, dźwięk się ciutko zbagował.
Feuer an Deck.
Pięknie, chłopie, pięknie strzelasz, pięknie. Ale to chyba chybisz.
Feuer an Deck.
Może to nie będzie mój topitarz, to nie będą moi topitarze, bo i tak sobie zrobiłem, bo nie mam dział.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Hüllenbruch.
Jeżeli jestem bardziej okrętem zwiadowczym.
Legen Sie den Kurs an.
Właśnie mój okręt zamienił się właśnie w tej chwili w krążownik, a nie w okręt zwiadowczy.
Herr Kaleu.
Czy ja czegoś wam nie powiedziałem, że nie chcecie czegoś zrobić?
Czy ja im czegoś nie pokazałem im zrobić? Mieliście to cholerę załadować ostatnią partię pocisków.
Herr Kaleu?
Pośpieszcie się do cholery. Dobra, kurwa, no dawać, no do cholery jasnej. Jeszcze czekam na, aż oni załadują wszystkie. O, okej, o, ostatni ładuj pociski, powinno się udać. Oczywiście muszę się też ciutkę się też oddalać, nie? Żeby wiedzieć, jak blisko jesteśmy. Bardzo blisko. Konwoj w moim kierunku posłał po to. Będę się wścieknę, jaką we nie wystrzeli torpedy.
Kapitän?
Odpierdalam. Tymi pancernymi. Jeszcze to przeładować na pociski. Ładuj. Ładuj. Tylko do tego spieprzać, bo to jest...
Legen Sie den Kurs an.
Chyba chybił. A bo torpeda zawiodła. Bo on tu gdzieś tu sobie pływa. Oczywiście nie pokazuje mi miniaturki jego, czyli nie pokazuje mi jego sygnatury, czy jego, jak to powiedzieć. Nie pokazuje mi jego ikony. Ja mogę, tam da się walić też z... Nie, to przesada. Dawaj, no dawaj, za to. Przecież to jest to skupić się też skupić i dobrze trafiać. W momencie, kiedy mam odpowiedni moment, wtedy strzelam. Kiedy mam odpowiednio odchylony okręt. Nie, to będzie do przodu, nie na pociski. Ajdź. Nie potrzeba oddam salwę, wiecie, to czy tam dam ciutkę więcej mocy, żeby mogli szybciej zakręcać.
Feuer an Deck.
Dobra, pali się. Ale niestety nie mam kontaktu na cały okręt, więc muszę walić ciągle mu po dupie. I non stop muszę mówić mu po dupci. Coś tam weszło. Coś tam mignęło mi. No ciągle. Dostaj w pierdziel. Jak mówiłem. Jak mi się skończy amunicja, to działa. Wracam do portu. Bądź czystego. Bo nie mam z czego okrętu utopić.
No kono, toniesz ty? A i znowu daj te. No mnie. Znowu.
Feuer an Deck.
No kurna, zatoń wreszcie! No. Jeżeli jest jakiś ważny urzędnik państwowy, to ja chętnie go zatopię. Wielkiej Brytanii. No, że ten mi się na nazizm mode włączył. Ja cię sunę twardy okręt, ja pierdzielę. Ale twardy. Ile będziesz tonął jeszcze? Dobra.
Feuer an Deck.
Nie trzyma się na tafli. Czy są wszyscy... Czemu wystrzelał torpedy? No to ładnie zatopiliśmy. Dwa okręty synchronicznie, one pójdą na dno.
Hüllenbruch, sie sinken.
No prawie synchronicznie, ale i to znaczy tak prawie, że równo pójdą na dno, bo ten wtedy też się nie utrzyma na tafli.
Sie gehen unter.
Zatopiony.
Abfangkurs berechnen.
To więcej niż jeden uboat. No! Czteroosobowy konwój poszedł się, jak to powiedzieć, ląbać.
Ei, ei, Herr Kaleu. Abfangkurs berechnen.
Ciągle ta sama transmisja. No tylko zaraz, my sobie go dobijemy.